Na tak załadowaną komorę załadowczą, na spodzie brykiet, grubsze drzewo, na wierzchu ta drobna kosteczka. Na tak załadowaną komorę załadowczą wrzucam wtedy drobny szczypek, dwie, trzy kosteczki rozpałki do grilla i całość rozpalam zapalarką do zniczy. Tak to wygląda dosłownie po kilku minutach. Jest cug, elegancko się pali. Ja dzisiaj użyłem troszeczkę biomasy, a mianowicie łodyg z bambusa. Jak widać, pali się dobrze. Ogień będzie sobie schodził z góry w dół. Zazwyczaj tak gdzieś po uruchomieniu się pompki, pompy obiegowej i osiągnięciu temperatury czterdzieści stopni na obiegu zamykam drzwiczki, zamykam drugie drzwiczki, włączam pompę na bieg drugi i to wystarcza mi taki jeden załadunek na calutki dzień, żeby w domku było ciepło. W domu jest wtedy dwadzieścia, dwadzieścia, powiedzmy dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół stopnia. Rano było dziewiętnaście, było chłodno. Jak widać, pali się dobrze, cug jest. Najważniejsze, żeby to po prostu od dołu dać grube, potem średnie i drobnicą, drobnicą pouzupełniać szczeliny. No, to tyle na dziś odnośnie tego filmiku.